Cześć, witajcie, tu Minewieczur i dzisiaj wam pokażę aktualizację 1.4.2 do Minecrafta. Cześć, no to dobra, zaczynamy. Doszły nowe znaczy się w ogóle doszły głowy. Głowy szkieleta, creepera, postaci, zombie i mrocznego szkieleta. No to pokażę. Czaszka mrocznego szkieleta. Można każdą czaszkę założyć. Tutaj czaszka zombie, czaszka, czyli znaczy się głowa postaci, czyli Steve'a, głowa creepera i jeszcze głowa szkieleta, czyli że czaszka szkieleta. No. Okej, to teraz jest także kowadło, na którym można naprawiać rzeczy. Okej. Dodano też brukowy murek. To tak jak płotek, tylko że brukowy. Omszony brukowy murek, czyli z Mostone'a. Można go wydobyć w kopalniach. Okej. Doniczka na kwiaty albo i na sadzonki. Można w niej sadzić sadzonki. Czyli kładziemy doniczkę i kładziemy kwiatek albo sadzonkę. Ok. Obrazek na itemy. Dobra, to jest obrazek, a to tutaj trzeba kliknąć lewym przyciskiem myszy, żeby obracać albo żeby włożyć do obrazka item. Ok. To jest też nowy item. Marchewka i... no, jak to się nazywa? No i... Dobra. Marchewka na patyku. Można nią przyprowadzać świnie. Czyli, że jak na przykład tam jest świnia, to bierzemy to i ją tak jakby za sobą ciągniemy. Ok. I na to wszyscy czekali. Czyli to jest To dodaje rzeczy. O, i teraz mogę wyżej skakać. Ale skoki. Okej. To daje pośpiech, czyli że szybko kopiemy. Mogę to pokazać. O, już to jest. Więc kopiemy jak drewnianą łopatą. Więc to się naprawdę przydaje. Może też pokażę szybkość, ale nie wiem, czy szybkość tak działa dobrze, bo działa, działa. Naprawdę, jesteśmy o dwa razy szybsi, więc to też działa. I siły nie pokażę. Okej, no to by było na tyle z tego odcinka, więc zapraszam do komentowania, subskrybowania i dawajcie łapki w górę, jak się Wam podobało. I zapraszam do kolejnych odcinków z Minecrafta. To cześć!